Baranowice. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia w mieście powstają dwa nowe więzienia. Bardzo zimne lodowe i piekielnie gorące lawowe. Nasz bohater dostaje pracę jako ochroniarz, który ma pilnować więźniów. Do którego więzienia trafi? Oglądaj odcinek do końca i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to osiem tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i dzisiaj, słuchajcie, rozpoczynam swoją nową pracę w więzieniu. Dokładnie tak, jak widzicie za mną, tutaj mamy, słuchajcie, nowe więzienie, po prostu takie lawowe, mega gorące i drugie więzienie, które jest bardzo zimne, lodowe więzienie. Jaka, pani policjantko, temperatura yy, panuje tam w tym więzieniu mro- mroźnym na przykład, dla przykładu?
Oj, w tym mroźnym mamy minus dziewięćdziesiąt stopni. Jest bardzo zimno, wszystko po prostu pokryte jest lodem i śniegiem.
Wow! Tak się składa, że ja bardziej wolę ciepełko, dlatego jeśli byłaby taka możliwość, proszę panie, wyboru...
Oj, ale myślę, proszę pana, że wcale panu tutaj nie byłoby tak fajnie w tym ciepłym więzieniu, ponieważ tam jest plus sto stopni, więc jest strasznie gorąco i poza tym to jest więzienie o podwyższonym rygorze, czyli bardziej tacy więźniowie niebezpieczni, a w tym lodowym tacy troszeczkę bardziej łagodni.
Czemu? Chwila, ja muszę się spytać moich widzów. Widzowie, jak myślicie, gdzie powinienem pracować? W lodowym więzieniu czy w więzieniu po prostu mega gorącym? Napiszcie mi w komentarzu, zostawiajcie kciuki w górę, będę bardzo wdzięczny. Wpadajcie do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety. I oczywiście, jeśli wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem, ponieważ już niedługo będzie nas dwa miliony. Także pani policjantko, ja dzisiaj rozpoczynam, proszę mi pokazać, jak będzie wyglądała moja praca.
Tak, tak, witam pana w pracy. Akurat pana więzienie, w którym pan będzie, e, pracował, to więzienie lodowe. Tutaj mamy, proszę pana, główne wejście.
Aha, no dobra.
Dam już od razu przy okazji panu kartę. Proszę bardzo.
Jasne.
Wchodzimy tutaj do środka, jedno wejście, tu już sobie klikamy drugie.
Rrr, ale tu jest, jak tu jest zimno, proszę pani, tu już jest minus dwadzieścia, a tu to jest już w ogóle, chwila, tu są jakieś takie lodówki, widzę, i z nich bardzo zimno jakoś leci.
Oj, oj, oj. Tak. Tak, tak, tak. Musimy ochładzać specjalnie tutaj w całe to nasze pomieszczenie, proszę pana. No, tak jak pan widzi, jest tu bardzo zimno. Y, a jeszcze panu pokażę, mamy taką specjalną jakby, o muszę kartę, izolatkę tutaj na górze, gdzie trafiają więźniowie, którzy na przykład zrobią coś złego w danym dniu.
Tak?
Tutaj najzimniejsza sala, no po prostu tragedia jednym słowem.
Rzeczywiście, chłodno tutaj, jeszcze taka zimna woda i można po prostu powiedzieć więźniowi, żeby się jeszcze wykopał, wykąpał w tej zimnej wodzie, nie?
Y, muszę bardzo, tak. Tak, tutaj mamy specjalne przyrządy, na przykład taką specjalną różdżkę na takiego więźnia, y, i to samo można go oblać jeszcze wodą.
No.
O, przepraszam, przepraszam tutaj.
O, niech pan lepiej uważa, niech pan lepiej uważa.
Ojejku, zamroziłem panią, przepraszam pani policjantko, nie chciałem.
O nie, no wie pan co.
To się więcej nie powtórzy. Ja wiem, że to jest pierwszy dzień, ale ja jeszcze za bardzo tutaj nie ogarniam.
Aj.
Ja będę tutaj pilnował więźniów i zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby nikt stąd nie zwiał.
Musi pan, ale niech pan mnie tu nie zostawia.
No dobrze.
Niech pan mnie teraz tutaj nie zostawia. Musi, ja powiem panu pewną rzecz.
O, już. No.
Niech pan teraz musi wykonać pierwsze zadanie.
Jakie?
Przez to, że tu jest tak strasznie zimno, no to my akurat, no, no jedzenie tu się w ogóle nam nie trzyma.
No.
Więc proszę, aby pan poszedł i zdobył jedzenie, no nie wiem, jakieś świnki, krówki, następnie upiekł i przyniósł tutaj, żebyśmy mogli wszyscy je po prostu y, zjeść.
Dobrze. A da mi pani jakieś narzędzia tutaj, żebym mógł po prostu wykopać, nie wiem, jakiś węgiel na opał?
Dobrze? A co by pan na przykład potrzebował? Jakiegoś kilofa na przykład?
No nie wiem, mieczyk, węgiel, kilof, łopata, no trzy te rzeczy. Kilof, łopata i mieczyk myślę, że wystarczy.
Dobrze, dobrze.
Dobra, a ci więźniowie ogólnie też są tacy niebezpieczni, czy raczej tutaj trafiają lżejsi więźniowie?
Proszę. No są trochę niebezpieczni, ale nie aż tak bardzo. No proszę pana, no proszę pana, no, no.
Oj, przepraszam, przepraszam, wymsknęło mi się, wymsknęło mi się, przepraszam, już więcej, już więcej nie będę.
Bo wie pan co, bo zaraz pana po prostu zwolnię stąd, wie pan?
Uhu, ale fajnie, można tutaj mrozić, ale fajne, podoba mi się normalnie to zamrażanie.
Pan przyszedł do, pan, proszę pana, pan przyszedł do pracy, a nie, że pan przyszedł na jakąś tutaj zabawę. Więc proszę, nie, no nie, no ja zaraz pójdę po prostu tutaj do dyrektora, żeby pana zwolnić.
Dobra, dobra. Dobra, ja idę, proszę pani, idę po to jedzenie, tak jak ten, i będę pilnował, żeby tu nikt nie wychodził, także mam nadzieję, że będę się dobrze sprawował i niedługo czekam na wypłatkę.
Dobrze.
Dobra, tam mamy dwóch więźniów, pa- pilnuje policjantka, na razie jest spokój, słuchajcie, jak myślicie, spoko robota, czy taka średnia robota?
Oby.
Idę w ogóle teraz, słuchajcie, ogólnie wolałbym pracować teoretycznie w tym więzieniu, bardziej mi się podoba niż to lodowe, poza tym wolę ciepełko niż zimno. Napiszcie wy w komentarzu, co wolicie, widzowie, czy bardziej ciepło, czy jesteście bardziej team zimno. Jestem bardzo ciekaw. O, mamy pierwszą krówkę. Sama tutaj do mnie przyszła. Chodź tutaj, krówko, bo potrzebuję w ogóle jak najwięcej tutaj jedzonka dla naszych więźniów i oczywiście też dla klawiszy. Okej, dobra, także hop, mamy tutaj już cztery mięska. O, jest tutaj węgiel, także będziemy mogli później to ładnie upiec i mam nadzieję, że więźniowie będą zadowoleni i oczywiście pani moja szefowa też będzie zadowolona. Już tutaj żadnych zwierzątek nie widzę. Myślę, że czterema stekami będzie się trzeba jakoś najeść. Także dobra, idziemy, wracamy już, słuchajcie, do naszej celi i myślę, że będziemy przyrządzać to jedzonko.
Halo, halo!
Co jest?
Halo, halo, niech ktoś mnie stąd uwolni!
Kto to?
Niech ktoś mnie stąd po prostu uwolni z tego więzienia, tu mi za gorąco po prostu jest.
Lumi? Gdzie ty jesteś, Lumi? Ja cię nie widzę w ogóle. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, na tyłach więzienia mojego, tutaj pilnuje mnie.
Jak to na tyłach? Ja jestem tutaj, Lumi! Ja jestem tutaj, byłem w ogóle zwierzątka tam, wiesz co? Ja tu pracuję w ogóle, co ty tu robisz? Jakim cudem ty trafiłaś do więzienia?
Tak?
Co jest grane, Lumi?
A, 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 się poparzyłam, się poparzyłam. No GPlay, no trafiłam normalnie do więzienia, no No, no lepiej nie pytaj, o co chodzi, ale po prostu, no powiem ci, jedna wielka tragedia. Proszę, weź mnie uwolnij.
No czekaj, czekaj, coś wymyślę, tylko nie, nie, nie wiesz co, nie, nie wzbudzaj tutaj żadnych podejrzeń. Ja słuchaj, mam tutaj w ogóle narzędzia, to postaram się jakoś tu przekopać, tylko tu jest pełno lawy, ale gorąco, słuchajcie, już mi, już mi się gorąco robi.
Dawaj szybciej, bo ja się tu roztapiam i tak strasznie jest gorąco.
Czekaj, Lumi, już cię uwalniam. Ej, słuchajcie, Lumi musiała coś niezłego przeskrobać, skoro w ogóle trafiła do więzienia o zaostrzonym rygorze. Postaram się ją jakoś tutaj uwolnić. Ej, Lumi, dobra, już jestem...
Uwaga, bo żeby lawa, lawa, lawa będzie lecieć. A nie.
Spokojnie, spokojnie, jak na wojnie, tu jest wszystko wyliczone co do centymetra.
Dobra, szybko, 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 szybko.
Jak to w ogóle tu wygląda? Ja nie mogę, słuchajcie, jakie tu są piecyki, jak tu jest gorąco.
Strasznie, ja już mam dosyć.
Tu jest trzydzieści stopni, zaraz się cały spocę.
Uff, trochę śniegu.
Dawaj, zwiewamy stąd.
Trochę, tro, trochę śniegu tu jest, muszę się normalnie e, odpocząć trochę.
Natrzeć cię, Lumi? Może śnieżkami cię ob- obrzucę.
Nie, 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 Gplay.
Ja zaraz cię normalnie, zaraz ci będzie chłodniej, Lumi.
Nie, przestań.
Oj, bęk, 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 haha.
O nie, no Gplay, no weź, no weź, przestań gdzieś śnieżkami mnie rzucać.
Dobra, lepiej uciekaj, słuchaj, Lumi. Lepiej uciekaj, gdzie się tylko da.
Dobra, to ja zwiewam.
No, dawaj, dawaj.
Dzięki.
Ja ci tutaj tylko, wiesz co, jeszcze utrudnię życie. Chciałem jej tu zrobić, słuchajcie, ścianę tą y, w ogóle lodową, ale mi się nie udało. Dobra, ja wracam, bo zaraz tutaj będzie się moja szefowa o mnie pytała. W ogóle nie wiem, co Lumi tam robiła, słuchajcie. Za co ona trafiła do tego więzienia, to ja nie mam zielonego pojęcia. Później może jeszcze się z nią spotkam, słuchajcie, i się tego dowiemy. Na razie wracam, bo tu pewnie szefowa na mnie czeka. Ja tutaj idę szybko upiec, słuchajcie, te mięsko dla więźniów. Już dostaniecie jedzonko. Ja wiem, że wy jesteście bardzo głodni, dlatego tutaj już yy, właśnie wstawiam dzisiejszą szamkę. Pyszne jedzonko będzie przyrządzone przez szefa kuchni Gplaya. Yy, normalnie najlepsza restauracja na świecie. Wy widzowie może nawet się załapiecie. Ok, także wszystko się tu ładnie piecze. Czy mamy tutaj jakichś głodnych głodomorów? U nas, u nas...
Tak, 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 jestem strasznie, strasznie głodny, da pan coś do jedzenia.
No to zapraszam, zapraszam na stołóweczkę, bo zaraz tutaj normalnie steki doprawiam i już będą gotowe. Tu mamy pysznego steka.
Ohoho, ohoho, ale super, super, proszę pana.
Dobra, także proszę się częstować. Cyk. Pan to jest chyba nubkiem, co? Za co pan siedzisz w ogóle?
Niam, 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 niam. A, za dużo dirta kradłem i kradłem i mnie tutaj wsadzili do tego więzienia. No rozumie pan, nie?
Dobra, kto tu jeszcze głodny jest? Czy ktoś tutaj jest głodny? Proszę, żeby wam się lepiej pracowało, chłopaki. Jednego steka sobie zostawię. Widzę, że więcej chętnych nie ma. Dobra, także co w ogóle? Ja cię tu muszę pilnować. Ty słuchaj, ej, co ty w ogóle robisz, kolego? Ej, wracaj tutaj.
A, na spacerek, na spacerek tylko na chwilę wyszedłem.
Wiesz co, nie kombinuj mi tutaj.
Dobra, dobra, ja ten, ja idę do swojej tam celi, dobra?
Dobra, spoko.
Albo jeszcze sobie tu posiedzę przy lodówkach.
Dobra, ja idę, słuchajcie, tu zobaczyć, czy tu wszystko jest w porządku z więźniami. Nie chcieliście jeść, słuchajcie, dobra, tutaj są dwa policjant, dwie policjantki, które tego jednego więzienia pilnują. Ja zrobię może obchód tutaj w sumie za tym murkiem, obejdę wokół i zobaczę, czy wszystko tutaj jest w porządku. Powiem wam, że praca takiego klawisza to jest taka na razie, na razie bez ekscesów, na razie nic się nie dzieje. Ej, Co ty tutaj robisz? Ej, nubku, wracaj tu natychmiast!
Eee, nie, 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 nic, nic, nic tutaj nie robię.
Co ty zrobiłeś? Ej, wiesz co ci teraz powiem? Wiesz co ci teraz powiem, słuchaj? Tak się składa.
Chciałem tylko sobie trochę uciec.
Nie, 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 stój, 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 stój. Ty trafiasz teraz do najgorszej celi. Nie, wiesz co, ja teraz inaczej z tobą robię. Ja ci tutaj normalnie zamrożę cię, zamrożę cię.
Nie, nie.
Słuchajcie, zamrozi, zamrozimy go i bek.
Ja cię. To, to znaczy, że mi się udało tutaj po prostu uciec.
Zaraz, zaraz cię zamrożę. Ha, już jesteś, słuchaj, zamarznięty.
O nie, no, no, no czemu mnie mrozisz?
Zaraz ci tutaj zrobię epokę, epokę lodową. Chcesz? No to proszę, epoka lodowa. Ale zamieć, słuchajcie, zaraz zmiecie tego nubka.
Nie, nie chcę żadnych epok lodowych.
Okej, co, fajnie?
No dobra, dobra, może się jakoś dogadamy, bo ja się jakoś się dogadamy, no.
Było warto?
No, no weźmie pan mnie puści, zapomnijmy.
Tak się dogadamy, że trafiasz do najzimniejszej celi, słuchaj, i powoli cię będę tam, bo jesteś skamieniną teraz lodową.
Ja cię kręcę.
Jak tam ogólnie, dasz radę tam, o dobra, już się trochę odmroziłeś, zapraszam.
Już, już, jak? Nie dam rady już wejść tu do więzienia.
Idziesz, słuchaj, dasz radę i trafiasz do najzimniejszej i najgorszej celi. Będziesz pływał w wodzie, która, słuchaj, praktycznie jest mega zimna, będziesz w mokrych ciuchach. No wy, wchodź tutaj szybciej, nubek, bo ja, ja tutaj, wiesz co, jestem poważnym klawiszem i nie zamierzam w ogóle...
Otwórz pan. To tutaj, tutaj ta sala, tak? To czekam na steka.
Nie, za mną i to natychmiast, bo zaraz zostaniesz, słuchaj, nie pyskuj, bo, bo, ja, bo wiesz co, bo zaraz cię tutaj normalnie ścianę, ścianę ognia.
Ojejku, jejku, jejku. To tutaj? Tu, do której? Do której?
Tutaj, słuchaj, wchodzisz tutaj i masz się tutaj wykąpać w tej zimnej celi.
Tutaj, tak?
Kąp się tutaj.
O, jak tu zimno!
Okej.
Nie, no nie dam rady, jak tu jest strasznie zimno.
Robię ci tutaj jeszcze, wiesz co, lodo, lodową tutaj epokę.
O nie, no nie.
Do tego, słuchaj, wiesz co, cię tutaj będę jeszcze chłodził.
Nie daję rady, pomocy, pomocy.
I co, było warto uciekać, nubek? Było warto uciekać?
Nie, no panie policjancie, niech my się jakoś po prostu dogadajmy, no panie policjancie.
Masz tu jeszcze lodu, słuchaj, i miłego siedzenia, miłego siedzenia tutaj, nubek.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Ja stąd zwiewam i w sumie na razie, słuchajcie, mam yy, go z głowy. Także tak właśnie widzicie, tak, tak właśnie kończą więźniowie. O, ty też tutaj, przepraszam, że cię zamroziłem. Yy, może nic nie zrobiłeś, może coś zrobiłeś. Yy, ogólnie tak kończą więźniowie, także proszę nie uciekać z więzienia. To jest oficjalny komunikat dla wszystkich i spokój ma być ogólnie w więzieniu. Słuchajcie, tylko w ogóle mi już jest strasznie zimno. Ja w ogóle będę musiał znaleźć moją policjantkę, panią szefową i powiedzieć, żeby mi jakąś kurtkę dała.
No, proszę pana, proszę pana.
Zimno tu jest, proszę pani. Co się dzieje?
No, widzę, że złamał pan zasady.
Jakie zasady?
Zapraszam za mną, zapraszam, proszę bardzo.
Co się stało?
No proszę zobaczyć, co to ma być, czemu pan tutaj więzi, panią więźniarkę wypuszcza?
Co?
No co to ma takiego znaczyć?
Ojejku, ja y, w sumie, no, przepraszam, no to była moja przyjaciółka, musiałem ją wypuścić, to był mój obowiązek.
No, no proszę pana, niestety, ale niestety tak nie ma. Nie może pan po prostu ratować drugiego więźnia, tutaj innego. Zapraszam w takim razie za mną.
No ale co?
Zostaje teraz pan więźniem i niestety,
Co, ja więźniem zostaję?
Co pani mówi?
Tak, proszę otworzyć.
Nie no, ja miałem być tutaj klawiszem i, i pilnować porządku.
Dokładnie, zapraszam pana do drugiego więzienia.
Chwila. Dobra, już idę, spokojnie. Ja nie mogę, ale co, że ja jeszcze do tego więzienia o podwyższonym rygorze mam iść do tego lodowego, do tego ciepłego, gorącego?
Proszę, proszę, idziemy.
A co jak się tam spiekę jak kurczaczek na rożnie, co?
Tak, zapraszam, zapraszam, zapraszam za mną.
To co wtedy?
A proszę pana, da pan sobie jakoś radę. Chyba jakąś tą drugą kartę wyciągnąć. No przecież nie dam panu karty.
Dobra, ja nie mogę, ale przepraszam, ja, za, ja przepraszam panią, ja już więcej nie będę, ja tu nie chcę.
Zapraszam za mną. Proszę, proszę bardzo.
Ała, tu jest gorąco, tu jest gorąco, ja przecież, to, to na ile niby tutaj miałbym trafić do tego więzienia w ogóle?
Oj, na długo. Dobrze, proszę za mną w takim razie.
O nie, tu jest gorąco, ja tutaj...
No jest gorąco, jest, jest gorąco.
Gabinet dyrektorki.
Dobra, e, to jest tutaj gabinet.
Dobrze, no i co?
Proszę w takim razie się teraz przebrać. Ja sobie tutaj dalej gdzieś stanę.
No dobra, już się przebieram, okej. Jak ja w ogóle teraz wyglądam jak więzień? Ja nie chcę być w więzieniu, słuchajcie widzowie, ratujcie mnie stąd.
No, pokażę teraz pana tutaj e, salę.
Tu jest, tu jest sto stopni ponad, tu jest sto stopni, pani, pani normalnie dyrektorko, proszę, niech mi pani daruje to. To niech mi pani to daruje, naprawdę.
Ale proszę pana, no niestety nie mogę. Zrobił pan straszne wykroczenie. Może pan dalej być po prostu policjantem.
Ała, tu jest gorąco wszędzie.
Zapraszam na górę. To jest jak coś pana tutaj cela. Ja w takim razie idę do mojego więzienia. No niestety kiepsko pan się sprawował w pracy. No, no po prostu szok.
No dobra.
No, y, tutaj inny pan się będzie panem zajmował, więc na razie do widzenia.
Jasne. To jest, słuchajcie, moja cela, tak? Tak więc mam tutaj tylko łóżko, przynajmniej jest jakiś ręczniczek, żeby wytrzeć twarz, ręce. No nie, no słuchajcie, chciałem normalnie pilnować więźniów, a sam zostałem teraz więźniem. Rozumiecie, że tutaj jest ze sto stopni?
Czy my mamy tu nowego więźnia?
Ja już idę.
Czy my mamy tu nowego... O, pan GPlay, były policjant.
Dzień dobry, ja muszę stąd wyjść. Tu jest, tu jest za gorąco, przepraszam bardzo, ja muszę stąd wyjść.
No dobrze, zapraszam.
Tam jest tysiąc stopni jakieś, proszę pana.
Dobrze, to panu teraz będzie... Ojejku, jejku, cały czas się tutaj blokuje w tych drzwiach, tutaj każdy.
Dobra, idź pan. Klikam panu guzik, no. Ała, ała, parzy w stópki.
Dobrze, zapraszam, zapraszam.
Ma pan dla mnie jakieś yy, buty na grubej podeszwie?
Yy, tak, tak, proszę.
Czy coś takiego?
Oczywiście. Tylko jak pan wsta- tutaj będzie chodził po tych kamieniach, od razu panu się zrobią super buty. No to zapraszam w tej chwili.
Tak? No dobra, ała, ała, parzy, parzy, parzy mnie, ała. Dobra, i co, gdzie te buty dobre?
Cały czas.
Ała, poparzyłem sobie stopy.
No, pana stop. No właśnie chodzi o to, że jak panu się stopy zwęglą, no to będzie pan miał czarne nowe buty, proszę pana.
Ej, niech mnie pan nie wkręca. Ała, tu jest wszędzie gorąco. Ja już mam tego dosyć.
Ale będzie jeszcze bardziej.
O nie. Co pan mnie tutaj chce podpalić? Ej, to są jakieś żarty, żeby klawisz tutaj tak po prostu traktował y, swoich więźniów?
Ej, słucham?
Tak? Co to ma być?
Słucham, klawisz?
Ej, ała.
Sam jesteś klawiszem po prostu.
Y, przepraszam bardzo, ja jestem więźniem, y, pa, panie władzo. Proszę, niech pan mi da już spokój. Ja zrobię, co pan chce.
Nie, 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 nie tak prędko. Dobrze, w takim razie teraz zapraszam.
Gdzie?
Ba- daję pana do pana ulubionej tutaj celi, bardzo lawowej.
No ale co? Czemu?
Proszę bardzo, proszę tutaj sobie wejść, proszę siedzieć.
Tu jest za gorąco. Proszę pana, tutaj, tutaj jest trzysta pięćdziesiąt milionów stopni, proszę pana.
Mnie to, proszę pana, nie interesuje, ja pana nie zamykam.
Bo ja sprawdzę, czy pan wyjdzie, bo wie pan co, jak pan wyjdzie, to będę pana tak trollował, jak nie wiem co.
No dobra, nie wychodzę, wolę już tu siedzieć w spokoju.
No, ja idę sobie zjeść coś pysznego.
Słuchajcie, mam do wyboru albo siedzieć w tej celi, gdzie tutaj jest mega gorąco, pot mi z czoła cieknie, albo zostać trollowanym cały czas przez tego normalnie pana policjanta. Nie wiem, co ja mam robić, po prostu to jest przesada. Ja tutaj najchętniej to bym wyszedł na dwór, tylko słuchajcie, na dworze znowu będę trollowany, więc to nie jest dobra opcja. Nie wiem, czy słuchajcie...
Ej, ty, chodź tu.
Co jest? Ej, kim ty jesteś? Co tam robisz?
Chodź tu do mnie, wypuść mnie, wypuść mnie.
A czemu? Czemu miałbym cię wypuścić?
No, a co, chciałbyś się wydostać z więzienia?
No a da się stąd wydostać w ogóle? Da się z tego więzienia wydostać?
No jasne, że się da, jasne, że się da, tylko najpierw mnie wypuść.
Jak to zrobić? No dobra, poczekaj, poczekaj. A kim ty jesteś w ogóle, co? Ty jesteś creeperem jakimś?
Ja wybuchowym creeperem.
Dobra, nie wybuchniesz, jak cię wypuszczę, słuchaj. Ej, ty nie podglądaj tutaj.
Nie, teraz nie.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, szybko, szybko, otworzyłem ci. To, to zdradzaj mi sposób normalnie, jak tu stąd się wydostać, co?
Jeszcze raz, dobra. Sposób jest taki, możemy tędy się wydostać przez lawę i szybko uciec, tylko potrzebna tak nam jest mikstura ognioodporna, która, chodź, chodź, szybciutko, szybciutko.
Tędy? No ja tędy nie wchodzę. A, miksturka. Ty, w ogóle ja mam takie coś też, bo, bo ja w ogóle byłem klawiszem, policjantem, który pilnował więźniów.
Ulala.
Ja w ogóle mam super, słuchaj, mocy, ja potrafię, wiesz co tutaj, wiesz, na przykład zamrażać i tak dalej.
O jacie, no to nieźle, ale na mnie tego, no tylko na mnie nie próbuj.
Mam, o, patrz na to. Możemy się troszeczkę ochłodzić tutaj, wiesz, bo tu jest po prostu strasznie, strasznie gorąco, a teraz się w końcu ochłodzimy troszeczkę.
Ty, słuchaj. Uuu, ale ulga, ale ulga po prostu.
Dobra, lepiej stąd schodźmy, słuchaj, bo widzisz, to, to ogólnie nie jest aż takie przyjemne. Zimno też nie jest dobre, bardzo zimno nie jest dobre i bardzo ciepło też nie jest dobre. Dobra, także wychodzimy.
Słuchaj, słuchaj, chodź tu.
Czekaj, tylko tutaj ja muszę się chować przed takim jednym klawiszem, wiesz co, bo on po prostu tutaj mnie cały czas podpalał, także nie, nie mogę dać się zobaczyć. Dobra, na razie go nie widzę.
Słuchaj, musimy się dostać tutaj. Tylko tu jest jakieś wejście na kartę.
A co tam jest?
Tam jest mikstur, mikstura ognioodporna, żebyśmy mogli się po prostu stąd wydostać, wiesz?
Czekaj, ja mam kartę, może się uda. Ej, działa ta karta!
<gasps>
Ała, tylko tutaj parzy w stópki trochę.
A, gorąco, gorąco, szybko, szybko, szybko.
Szybko, dawaj szybko na górę, zobaczymy, czy miałeś rację, czy tu jest ta mikstura. Ej, coś jest! Ej, dużo mikstur ogniowych jest. Dawaj, ja tutaj rzucam nam pod nogi i nie będzie nas parzyło teraz. Patrz, już nas nie parzy ta magma.
Dobra, uff. Ale super.
Jesteśmy odporni. No to superancko, dawaj.
Dobra, to musimy szybko tam lecieć, dawaj.
Czyli czekaj, my musimy wyjść tam y, dachem ogólnie na tą lawę wyjść, tak?
Lecimy.
I tamtędy uciec?
Tak, tak, dokładnie tak, tak, tak.
Dobra, to teraz jakby nigdy nic, wracajmy do celi. Dobra, otwieram tutaj.
No, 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 wracamy sobie tutaj do celi, no, no, no.
Na, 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 na.
Dawaj, dawaj, szybko.
Przewietrzyliśmy się troszeczkę, a tak to wracamy już do celi, bo nam po prostu tutaj już zimno się troszeczkę zrobiło, nie? Dobra, czekaj, rzucam jeszcze miksturkę. I co, wbijamy?
No.
Myślisz, że to dobry pomysł?
Dawaj.
Tak, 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 dawaj, otwieraj drzwi.
Dobra, to dawaj, dawaj, dawaj. Jak tam bije cię ogień?
Ja cię, ale wiesz co?
Działa mikstura?
Nie, nie bije mnie, ale jest gorąco.
Ej, dobra, działa mikstura.
Powiem ci, że jest strasznie gorąco.
Stary, ja się zaraz cały spocę, creeperku, tylko nie wybuchaj, dobra?
Dobra.
Na razie mi tutaj, bo po prostu będzie źle.
No, na razie myślę, że nie wybuchnę. Dobra, teraz przez to, przez to.
Tędy? Dobra, dobra, dobra. Dawaj, dawaj, jesteśmy już blisko.
Dobra.
Ja w ogóle tutaj uwolniłem swoją przyjaciółkę.
Uuu.
Ty, przecież ja tu tunel w ogóle wykopałem, ale widzę, że on już jest zabedrokowany. Już zabezpieczyli w ogóle przejście, bo tu był tunel, moja przyjaciółka w ogóle była tam też uwięziona w tym więzieniu i wiesz co, ją wyciągnąłem.
A widzisz. Uff.
Dobra, słuchaj, to co, zwiewamy do domu?
Ty nie, musimy jeszcze rozwalić to więzienie. Chodź, ja mam tutaj ukryte specjalne zbroje T N T. Musisz tylko pójść po prostu teraz za mną. Nie, wiesz co, to, że oni nas tak traktowali w takich temperaturach, w tym wszystkim, to musi się to nad nich od-, odbić.
No dobra.
Dobra, dawaj. Tutaj trzeba trochę rozkopać.
Co tu masz? Co tu masz w ogóle schowane?
Patrz.
Zbrojki takie? Z T N T?
Tak.
I co, dzięki nim można wybuchać, tak jak Creeper?
No, no jasne, jasne, poczekaj, tylko niech...
Serio? Czekaj, przetestuję. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Ej, jaki wybuch! Ej, kozacko!
No.
Dobra, dawaj, idziemy. Wypuścimy resztę więźniów.
Poczekaj, czekaj, ubieram się, ubieram się, dobra.
Dobra, to dawaj ruchy, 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 bo zaraz wiesz co, tutaj mogą ochroniarze przyjść. Ty, no to będziemy, teraz słuchajcie, zostaliśmy creeperami, widzowie.
Dobra.
Ja i mój kolega nowy creeper, z którym uciekliśmy z więzienia. Idziemy teraz pokazać tak naprawdę, kto tutaj rządzi. Dobra, tylko wie...
To co, rozwalamy już tutaj tą bramę?
Tak, tylko... A, wow, jak mnie strollował, słuchajcie, normalnie, jak mnie normalnie strollował ten creeper, ej, co żeś narobił, słuchaj, za bardzo wybuchłeś.
Sorry, sorry, kolego, sorry, sorry, dobra, więc musimy trzymać odstęp. To może ja pójdę od przodu, a ty po prostu idź od tyłu, co?
No tak. Dobra, to ja tutaj, słuchaj, idę i uwaga, trzy, dwa, jeden, bęk! Dobra, teraz się możemy podsadzić, słuchajcie, dobra, tu po prostu będę wybuchał, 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 cyk i całe tutaj od spodu więzienie, słuchajcie, wysadzamy. Tu będzie jedna wielka dziura, ta zbrojka jest mega kozacka, zobaczcie jaką dziurę tu zrobiliśmy, nie wiem tylko, o nie, policjant mnie goni, policjant mnie goni, pomocy!
Uważaj, uważaj!
Uwaga, bo policjanci się zorientowali, że wysadzamy więzienie, słuchaj, mnie teraz goni tutaj. Ja się szybko tu podsadzam, słuchajcie. Idę dalej tutaj robić szumu, bo tak naprawdę nie zostawię tutaj tego więzienia za to, że tutaj mnie zamknęli, za nic praktycznie, że uwolniłem Lumi, która pewnie nic na złego nie narobiła. Uwaga, uwaga, bo ja tutaj idę teraz. I uciekajcie, więźniowie, uciekajcie gdzie tylko się da.
Tak, widzę.
Wszyscy są wolni od dzisiaj, a wy, ochroniarze, normalnie nie dacie nam rady, bo my z Creeperem tutaj normalnie rządzimy.
Nie dadzą, nie dadzą sobie rady.
Okej, dobra, Creeperku, chyba sprawa załatwiona. Zwiewamy stąd? Zwiewamy?
Chyba tak, dawaj, dawaj, zwiewamy, tylko uważaj lepiej na mnie, bo jestem trochę niebezpieczny teraz.
Dobra, no to trzymaj się, dzięki za pomoc, powodzenia.
Na razie.
Widzowie, także zwiewamy do domku, wy się trzymajcie, pa pa.